Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy sernik z brzoskwiniami na zimno. Składniki na masę serową to 1 kg twarogu sernikowego z wiaderka, 160 g cukru, 250 g śmietany 18%, sok i skórka otarta z jednej cytryny, 400 ml śmietanki kremówki 30%, 3 łyżki żelatyny i 100 ml wrzącej wody do żelatyny. Jeszcze potrzebujemy parę składników na galaretkę, czyli dwie galaretki brzoskwiniowe lub pomarańczowe i 900 ml wody do galaretek. A jeszcze dodatkowo potrzebujemy parę rzeczy. Około 19 sztuk herbatników maślanych, około 19 sztuk herbatników kakaowych i puszka brzoskwiń, tak 820 g w zalewie, a 480 g bez zalewu. Parę przygotowań na początek, zanim jeszcze zaczniemy robić ciasto, czyli galaretki. Gotujemy wodę, wrzącą wodę wlewamy do jakiegoś naczynia, dosypujemy tam galaretki, mieszamy. Lepiej zrobić to pojedynczo, wtedy one łatwiej się rozmieszają, rozpuszczą w tej wodzie. Mieszamy, aż się rozpuszczą i zostawiamy do wystudzenia. Na końcu muszą być chłodne, tężejące, ale jeszcze płynne. Galaretki idą do wystudzenia. My zajmujemy się kolejnym elementem, który jest spód ciasta. Foremkę wykładamy papierem do pieczenia, a na spód będziemy wykładać na przemian herbatniki kakaowe z herbatnikami maślanymi. Tu jest podana ich ilość około 9 sztuk jednych i drugich, ale pamiętajmy, że mogą Państwo kupić herbatniki innego wymiaru i wtedy się nie będzie zgadzać, więc ta ilość podana jest tylko orientacyjnie. U nas spód jest ułożony, odstawiamy foremkę i kolejny element, brzoskwinie. Wyjmujemy z puszki, odlewamy z zalewy, zostawiamy 4 połówki na później, a resztę kroimy w kosteczkę. Mogą Państwo w mniejszą kosteczkę, w grubszą pokroić. U nas to wygląda tak. Brzoskwinie idą na półeczkę, poczekają na później. Teraz cytryna. Cytrynę sparzamy i ocieramy skórkę. Pamiętajmy, żeby nie robić tego za mocno, żeby tej białej części nie ścierać, ponieważ wtedy wszystko będzie gorzkie. Ścieramy skórkę, kroimy na pół, wyciskamy sok.
A jak wyciśniemy sok cytryny, zostawiamy również sobie na później. Teraz żelatyna. Do miseczki dajemy żelatynę, zalewamy wrzątkiem, zostawiamy na chwilę, żeby napęczniała. A jak napęcznieje, musimy ją dobrze wymieszać, tak żeby rozpuściła się nam w tej wodzie. I taką żelatynę również zostawiamy, ona musi przestygnąć, będziemy ją używać później. A teraz dosyć już tych przygotowań, zajmujemy się już konkretnie masą serową. Do miski dajemy sobie ser twarogowy i mikserem napowietrzamy. Następnie dodajemy cukier i dalej miksujemy. Teraz dodajemy śmietanę i dalej mieszamy. Przyszła kolej na cytrynę, sok z cytryny, dalej mieszamy. Skórka z cytryny, dalej mieszamy. Jak wymieszamy taką miskę, odstawiamy na bok. Musimy wziąć drugą miskę, do której wylewamy śmietankę kremówkę, bezpośrednio wyjętą z lodówki, mocno schłodzoną i mikserem ubijamy na sztywno. To nam chwilkę zajęło, ale żeśmy ubili tą śmietankę. Wracamy do poprzedniej miski. Dalej używając miksera dodajemy partiami tą ubitą śmietankę. Zmniejszmy sobie tutaj obroty już tego miksera i dodajemy śmietankę, ubijamy, dodajemy śmietankę, ubijamy. Na koniec żelatyna. Żelatynę przygotowaliśmy wcześniej, teraz powinna być już chłodna na tyle, że po włożeniu paluszka do środka temperatura dla palca powinna być obojętna. Małym strumieniem dolewamy, mieszamy. Pamiętajmy, że żelatyna ma tendencję do opadania na spód, więc żeby tam wszystko dobrze wymieszać, połączyć. A na koniec przygotowane wcześniej brzoskwinie. Mieszamy tylko tyle, żeby połączyło się z masą. Już nie trzeba długo mieszać. Można to również zrobić ręcznie. Myśmy użyli miksera. Przygotowana masa trafi teraz na wcześniej przygotowany spód. Wykładamy najlepiej porcjami, żeby ładnie to rozłożyć.
Wyrównujemy, uzupełniamy, równamy. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak ona tak jest puszysta, aż po prostu ślinka leci. I na tak przygotowaną masę wykładamy znowu herbatniki na przemian czarno-białe, czarno-białe. Tych herbatników tutaj użyliśmy ciut więcej, o jeden. Jest szachownica, wierzch której będziemy wykładać brzoskwinie. Te cztery połówki, które wcześniej odłożyliśmy, teraz kroimy w kosteczkę. Pokrojone te cztery połówki trafiają na wierzch tej szachownicy, tak jak mówiłam wcześniej. Rozrzućmy sobie tak ładnie, równomiernie. A teraz galaretka, jak Państwo widzą, ona jest już tężejąca, ale nadal płynna. Nie można przegapić momentu, bo albo nam stężeje za bardzo, albo będzie za płynna i wtedy po prostu wsiąknie w herbatniki, w ciasto, a nie o to nam chodzi, więc musi być tężejąca, ale płynna. Musimy wyłapać ten moment. Ładnie wylewamy ją na wierzch powolutku, żeby tych brzoskwiń nie roztrzepać za bardzo, nie rozburzyć. Taką foremkę wstawiamy do lodówki na około 12 godzin najlepiej. A później, proszę Państwa, sernik długo może robiliśmy, ale na pewno szybciutko znika z talerza. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.